Witam, witam wszystkich kryptoświry maniaków zdecentralizowanych projektów. Z tej strony Konrad z grupy zdefiniowani kropka p l. Słuchajcie, lecę z kolejnym filmem, z kolejnym minerem, który będzie niedługo dostępny na sieci Matic, a dokładnie trzynastego kwietnia o godzinie piętnastej czasu polskiego startuje ten projekt, tak więc jesteśmy w tym momencie, w którym powinniśmy być, czyli przed startem i takie projekty wyszukuję, ponieważ nasza strategia nie dosyć, że zakłada sześć na jeden, czyli sześć razy reinwestujemy, jeden dzień wypłacamy. Oczywiście mówię tu o projektach, które wystrzelą, w tym sensie, że stają się mocno popularne, duży przyrost inwestorów, duży przyrost kapitału, który pozwala nam bardzo fajnie zarobić, a w sytuacji, kiedy projekt nie wystrzeli, to zwyczajnie akumulujemy nasze środki i wypłacamy w danym momencie, kiedy no, sobie to życzymy. Dlatego bardzo ważne jest to, słuchajcie, że w te projekty wchodzimy na samiutkim początku. Taki projekt dzisiaj znalazłem, jest to projekt, który dla nas, co ważne, posiada już gotowy audyt od Haze Crypto, tak więc jesteśmy bezpieczni z punktu widzenia jakby z bezpieczeństwa samego kontraktu, sprawdzenia pod kątem różnych backdoorów, bugów i innych główien, które mogą powodować to, że nasze środki mogą gdzieś tam zniknąć. Tak więc tu mamy pełne bezpieczeństwo. Jedyne ryzyko, tak jak w każdym minerze, sprawdzonym oczywiście, jest takie, że miner nie wypali w tym sensie, że nie będzie dużej społeczności, która będzie wchodzić i dalej jakby dokładać do tego wora. No i oczywiście w pewnym czasie może się taki kontrakt zwyczajnie wyzerować. Natomiast minery mają to do siebie, przypomnę, że im więcej wypłacamy środków, tym mniejsze otrzymujemy wynagrodzenie. W tym przypadku standardowo warunki brzegowe mówią o siedmiu procentach dziennie i dwa procent fee dla deweloperów. Jeżeli chodzi o podstawowe informacje dotyczące tego, jak mamy jakby w tym projekcie uczestniczyć, oczywiście standardowo, czyli inwestujemy określoną ilość naszych matików, wrzucamy je bezpośrednio w kontrakt, pojawia nam się ilość seeds. Ta ilość seed, pamiętajcie, że też jest bardzo ważna ten moment wejścia, bo im wcześniej wchodzimy, tym więcej tych seedów otrzymujemy, a tym samym nasz kapitał początkowy jest w stanie zwrócić się nam o wiele, wiele szybciej. Jak widzicie, na stronie mamy już informację o godzinie i starcie samego projektu. W tej chwili, słuchajcie, e, pojawiła się już grupa na Telegramie. Ta grupa powolutku się buduje, tak więc będzie, miejmy nadzieję, będziemy obserwować, jak to będzie się rozwijać. Matic nie ma za wiele w tej chwili projektów w tym modelu, jest jedynie, którym przynajmniej ja jestem, to jest Wineyard, który bardzo dobrze się trzyma w tej chwili na kontrakcie sto dwadzieścia jeden tysięcy Matików i cały czas gdzieś to tam sobie powoli rośnie. Ja w tym projekcie jestem około dwóch tygodni, może, może, może wcześniej. Robię tutaj reinwestycje codzienne, wypłaty robię raz w tygodniu, ponieważ projekt, tak jak w przypadku Ruby czy Baked Beans, no, że tak powiem, zabanglał, tym samym pozwalam sobie jakby na kontynuowanie tej strategii. Moje dniówki w tej chwili mniej więcej na poziomie około stu matików, e, czy nawet więcej, już w tej chwili teraz nie pamiętam, na tą chwilę mam siedemdziesiąt sześć, tak więc nie jest źle. E, I słuchajcie, no jeżeli chodzi o sam projekt, e, sam projekt, gdzie ja go tutaj mam, e, przepraszam, przepraszam, czekajcie chwilę, już znalazłem za dużo pootwieranych okienek w przeglądarce. Projekt, tak jak mówię, trzynastego startuje, wchodzimy na samym początku, musicie mieć ustawioną sieć Matic na swoim MetaMasku, żeby partycypować w projekt. Spójrzmy sobie chwilkę na white paper, a dokładnie na podstawowe informacje, które tyczą się praktycznie każdego minera w tym modelu, czyli ilość seed, które otrzymujemy, uzależniona jest od T V L, czyli im większy T V L, czyli ten wolumen wrzuconych środków, tym mniej seedów dostajemy, czyli musimy wchodzić jak najszybciej na samym początku, tym samym otrzymujemy ich jak najwięcej, a tym samym więcej nam będą naliczane, będzie nam więcej naliczanych nagród, ponieważ nasze seedy będą więcej warte. Tym samym ten nasz kapitał początkowy jesteśmy w stanie wypłacić czy odzyskać w naliczeniach w przeciągu dwóch, trzech dni, słuchajcie. Tak więc to jest świetne w tym projekcie. Jeżeli chodzi o ten dzienny procent, to jest siedem procent, on może też być zmniejszony w momencie, kiedy dochodzi do drenażu, jakby tego, drenowania tego całego kontraktu, czyli wypłacenia dużych, dużych ilości. Tak więc to mają jakby regulowane. Jeżeli chodzi o y, harvest, tak, czyli y, wypłacamy tutaj jak najmniej, nawet jeżeli projekt, że tak powiem, nie wystrzelił, to nie wypłacajcie, tylko akumulujcie sobie bezpośrednio na kontrakcie i wypłacajcie dopiero po jakimś czasie, jeżeli zauważycie ewentualnie, że gdzieś tam drastycznie spada ilość tych, tych matików na kontrakcie, wtedy sobie możecie wypłacić, bo w innym przypadku, jeżeli będziecie wypłacać częściej, to będziecie otrzymywać mniejsze wynagrodzenie z racji tego, że tak jest skonstruowany ten protokół i tak algorytm jest zapisany, w którym częste wypłaty powodują to, że nasze seedy są zwyczajnie mniej warte. Dlatego każdorazowo w tych projektach podstawową strategią to jest sześć na jeden, sześć dni reinwestujemy, jeden dzień wypłacamy. Możemy oczywiście reinwestować dwa, trzy, cztery razy dziennie, ile tak naprawdę chcemy. Musimy uwzględnić tylko, czy jest nam opłacalne, biorąc pod uwagę gas fee, czyli opłatę transakcyjną w danej sieci tak naprawdę. Tak więc słuchajcie, to są takie podstawowe informacje, ja tylko wrzucam informację dotyczącą tego projektu. Tak jak mówię, projekt jeszcze nie ruszył, mamy Niecałe dwa dni do startu. Obserwujemy ich Telegram, obserwujemy, jak rozwija się ta społeczność, obserwujemy też ruchy na YouTubie, czy już pojawiają się jakieś filmy, czy deweloperzy projektu będą mocno szli w marketing. Jeżeli będą szli mocno w marketing, to znaczy, że projekt jest zrobiony po to, żeby no, żyć i, i dawać zarabiać jak najdłużej. Przypomnę tylko, że projekty w tym modelu należą do projektu wysokiego ryzyka, natomiast często zdarza się tak, że te projekty są w stanie przetrwać rok i nawet więcej. Słuchajcie, jestem w takim projekcie, który B N B Miner, który istnieje już od ponad roku czasu, B N B, przepraszam, Baked Beans, który no, istnieje, tak naprawdę żyje od prawie pół roku. Tak więc słuchajcie, tyle z mojej strony. Oczywiście wszystkie informacje znajdziecie na grupie zdefiniowani kropka p l. Link do projektu, jak i link do, do grupy bezpośrednio w opisie pod filmem. Tak więc tyle z mojej strony. Zapraszam, trzymajcie się, hej.